Księga Psalmów, Psalm siedemdziesiąty drugi. O Boże, przekaż Twój sąd królowi i Twoją sprawiedliwość synowi królewskiemu. Niech sąsiedzi spra- niech sądzi sprawiedliwie Twój lud i ubogich Twoich, zgodnie z prawem. Niech góry przyniosą ludowi pokój, a wzgórza sprawiedliwość. Otoczy opieką uciśnionych wśród ludu. Ratować będzie dzieci ubogich, a zetrze na proch ciemiężyciela. I będzie trwał długo jak słońce, jak księżyc przez wszystkie pokolenia. Stąpi jak deszcz na trawę, jak deszcz rzęsisty, co nawadnia ziemię. Za dni jego rozkwitnie sprawiedliwość i wielki pokój, dopóki księżyc nie zgaśnie. I panować będzie od morza do morza, od rzeki aż po krańce ziemi. Nieprzyjaciele będą mu się kłaniać, a jego przeciwnicy pył będą zlizywać. Królowie Tarszisz i wysp przyniosą dary. Królowie Szeby i Saby złożą daninę. I oddadzą mu pokłon wszyscy królowie. Wszystkie narody będą mu służyły. Wyzwoli bowiem wołającego biedaka i ubogiego i bezbronnego. Zmiłuje się nad nędzarzem i biedakiem i ocali życie ubogich. Od krzywdy i ucisku uwolni ich duszę, a krew ich cenna będzie w jego oczach. Przeto będzie żył i dadzą mu złoto z Saby. Zawsze będą się modlić za niego, nieustannie mu błogosławić. Obfitość zboża niech będzie na ziemi, niech szczyty gór nią zaszumią. Jak Liban niech plon jego kwitnie, niech będzie jego kwiat jak polna trawa. Imię jego trwa na wieki. Jak długo świeci słońce, niech wzrasta jego imię. Niech się wzajemnie nim błogosławią. Niech wszystkie narody ziemi życzą mu szczęścia. Błogosławiony Pan Bóg Izraela, który sam jeden czyni cuda. Błogosławione na wieki chwalebne Jego imię. Niech się cała ziemia napełni Jego chwałą. Niech się tak stanie, niech się stanie. Koniec Psalmu siedemdziesiątego drugiego.